To na pewno dzisiaj ważny dzień dla Szczecinka, dla komunikacji miejskiej. To kolejny krok w kierunku tutaj wymiany naszego taboru szczecineckiego. Jeżeli chodzi o to postępowanie, to jest w wyniku trzeciego postępowania przetargowego udało nam się skutecznie wyłonić wykonawcę. Oczywiście każde postępowanie przetargowe jest dla nas wielką niewiadomą i tak było też w tym przypadku. My szacowaliśmy, że ta inwestycja w te 5 autobusów elektrycznych plus 5 ładowarek mobilnych może oscylować w granicach 13 milionów 500 tysięcy. Ostatecznie wpłynęła oferta, wpłynęły trzy oferty w ogóle, z czego ta najkorzystniejsza, która za chwilę zostanie przyjęta do realizacji, opiewa na kwotę 13 milionów 124 tysięcy. Kolejna oferta, która była, jeżeli chodzi o poziom cen, to było 14 milionów 850 tysięcy. Łatwo sobie wyliczyć, że jest ponad 1 600 000 różnicy. Także my jako prowadzący to postępowanie przetargowe oczywiście i tutaj przy udziale Wydziału Komunalnego Szczecineckiego Ratusza, ale też przy udziale Komunikacji Miejskiej dziękuję za przygotowanie oferty i przeprowadzenie tej żmudnej procedury przetargowej. To jest kolejny krok tutaj, jeżeli chodzi o tabor w kierunku likwidacji albo ograniczeń emisji liniowej. Wszyscy wiemy, że jeszcze kilka lat temu w Szczecinku do dyspozycji komunikacji było 24, 22 autobusy, w zależności od tego, ile było na warsztacie, ale generalnie to był stary tabor, który wymagał gruntownego dokapitalizowania. Pierwsze 10 autobusów elektrycznych zostało zakupione kilka lat temu. I tutaj kolejny krok, czyli za chwilę kolejne 5 autobusów. Czas realizacji tego zamówienia, które za chwilę podpiszemy, to 11 miesięcy. Łącznie będziemy mieli już do dyspozycji w połowie przyszłego roku 15 autobusów elektrycznych, to jest 68% całego taboru. No, widać, że małymi krokami idziemy w kierunku proekologicznych rozwiązań. Pamiętacie Państwo, wprowadzona została taka kompatybilna część komunikacji, czyli szczecinecki rower. W tym roku też, tylko przypomnę, że wymienialiśmy i dokapitalizowaliśmy to przedsięwzięcie, został wymieniony soft i oprogramowanie na bardziej przyjazne i dostępne.
Także tutaj cały czas idziemy w ograniczeniu niskiej emisji liniowej, która na pewno będzie też odczuwalna, bo buduje się to małymi kroczkami, ale trzeba konsekwentnie iść do przodu i myśleć, co dalej zrobić. Oczywiście sam nasz budżet nie byłby w stanie tego udźwignąć. Tak jak Państwu mówiłem, otrzymaliśmy tutaj wsparcie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na poziomie 8 525 000. Całość jeszcze została, znaczy całość, jeszcze jednym elementem w tym całej układance finansowej to jest kredyt w wysokości 2 575 000, też z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. No i nasz wkład własny na poziomie 2 530 000. Także tak wygląda tutaj, tak wyglądają składowe tej całej kwoty, która musi zaspokoić nasze zamówienie. A tak w ogóle to te autobusy są trzydrzwiowe, niskopodwoziowe, są tam przestrzenie zabezpieczone dla osób niepełnosprawnych, ale także dla rodzica z wózkiem i w którym może mieć małe dziecko. W każdym z autobusów jest 28 miejsc siedzących, z czego cała ilość osób, która się zmieści w autobusie, to jest 86 osób, tak przynajmniej mówią dane te techniczne, i te autobusy na taki przewóz z takich ilości pasażerów można się spodziewać. Także no ja cieszę się, że możemy dzisiaj podpisać tę umowę. Mam nadzieję, że lipiec przyszłego roku, koniec lipca będziemy mogli się spotkać na placu, na obiektach komunikacji miejskiej i wspólnie odbyć pierwszą przejażdżkę czy pierwszy kurs już nowym nabytkiem, czyli nowym autobusem, który będzie służył naszym szczecineckim mieszkańcom oraz osobom odwiedzającym, bo tak jak Państwo wiecie, w Szczecinku komunikacja jest bezpłatna dla mieszkańców. Oczywiście miasto Szczecinek ze swojego budżetu ponosi 100% tych kosztów.
So, dzień dobry again, and I'm really happy to be here to announce ikarus is back.
Dziękujemy. Miło mi Państwa poinformować, że ikarus jest z powrotem w Polsce. Nasza marka jest bardzo dobrze znana w Polsce.
Our brand is well known on the Polish market, and although we had a couple of years suffer when we were not presented on the local market, now after the signing of the contract, we will be back on the Polish market because we officially the winner of the tender, and our consistent approach, the best evidence for this, that we participated 3 times of this tender, and we were always the first company who offered the best.
My oczywiście mieliśmy dużą przerwę w nieobecności w dostawach na rynku w Polsce, ale teraz właśnie dzięki temu kontraktowi, dzięki podpisaniu tej umowy jesteśmy z powrotem na rynku w Polsce. Najlepszym dowodem naszej determinacji, że chcieliśmy z powrotem zaistnieć w Polsce, to było to, że 3 razy startowaliśmy do tego przetargu, podchodziliśmy pod postępowanie, 3 razy nasza oferta była najlepsza, no i spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby podpisać umowę. Proszę dać mi możliwość skorzystania z okazji opowiedzenia troszeczkę o firmie ikarus.
Let me catch this opportunity to speak a little bit about current Węgierskiego biznesmena pana Gabora Szelesa.
Firma ikarus jest w pełni własnością Ikarus is fully owned by Mr. Silas, making the buses in Hungary on the traditional production site.
Autobusy są produkowane na Węgrzech w historycznym miejscu, w fabryce w Székesfehérvár. Firma koncentruje się na produkcji, nowoczesnej produkcji autobusów elektrycznych i nasze autobusy są zaprojektowane przez Europejczyków dla Europejczyków.
Now we are concentrating on environment-friendly, state-of-art technology fully electric buses. Our buses designed by Europeans for the Europeans.
Wszystkie autobusy, które Państwu dostarczymy do Szczecinka, będą wyprodukowane na Węgrzech.
All the buses what we are going to deliver to Szczecinek will be completely made in Hungary.
Takim dowodem polsko-węgierskiej przyjaźni, dobrych relacji jest to, że autobusy będą węgierskie, a systemy ładowania, ładowarki będą produkcji polskiej.
The best evidence of the traditional good Polish and Hungarian relation that the charging stations will be supplied by Ekoenergetyka.
Jestem przekonany, że to jest dopiero pierwszy krok powrotu Ikarusa do Polski.
I am sure that this is only the first step from Ikarus to be here in Poland.
Mamy ambicje być tutaj z powrotem w Polsce i mamy też duże możliwości, żeby zaistnieć.
We have high ambition and we have high opportunities.
Na chwilę obecną udało nam się wejść na rynek niemiecki, na rynek rumuński, no i wchodzimy teraz na rynek polski, no i oczywiście jesteśmy obecni na rynku węgierskim.
Besides the Polish market, we are presented currently on the German market, on the Romanian and on the Hungarian market. By the next year, we are going to release new models, new generation electric buses.
W przyszłym roku wprowadzamy do produkcji nowe modele autobusów.
We are going to increase the number of fully electric buses.
Nasza rodzina elektrycznych autobusów będzie większa. Jestem przekonany, że Państwo będziecie zadowoleni z naszych autobusów, no i
And I hope that this nice city, Szczecinek, in north of Poland, will be satisfied with our bus and try to think of the next batch of the public procurement.
pozytywnie patrzymy w przyszłość na kolejne zamówienia.
Last but not least, let me thank you for the very constructive and fair communication and cooperation to Mr.
Chcielibyśmy podziękować za bardzo dobrą komunikację tutaj z całym zespołem pana prezesa Merka. Tutaj nie tylko patrzymy w tym kierunku jako na klienta, operatora i użytkownika naszych autobusów, ale też jako serwis Ikarusa w północnej części Polski.
Merck and his team. They are not simple operator and partner of and buyer of our buses, but I hope that we can cooperate also for service as well.
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby Państwo byli zadowoleni z tej umowy i patrzymy pozytywnie w przyszłość.
So we are doing our best for the satisfaction of local municipality. And thank you much for this opportunity to be here.
Komunikacja miejska jest, że tak powiem, szczęśliwa, że znowu dostaje nowe autobusy. To są autobusy elektryczne, nowoczesne. One się trochę w ciągu ostatnich tych lat zmieniły. Mamy przecież od 5 lat autobusy elektryczne na naszych drogach. Te, które dostaniemy, będą miały dużo większy zasięg, co nam ułatwi pracę i będą mogły jeździć, pokonywać znacznie większe odległości i wykonać więcej kilometrów w skali roku. Autobus jest nowoczesny, spełnia wszystkie wymogi, które są teraz stawiane takim pojazdom. Jego zasięg pozwoli nam na jazdę od rana do wieczora tym autobusem po szczecineckich drogach. Z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Do tej pory nasze autobusy elektryczne już przejechały prawie 2 miliony kilometrów po drogach Szczecinka i tak jak już pan burmistrz mówił, chcemy, żeby jeździły jeszcze więcej i żeby państwo mieli komfortowe przejazdy po naszym mieście, żeby to zachęcało do korzystania z autobusów, ale też te nowe autobusy pozwolą nam na pewne ograniczenie kosztów funkcjonowania przedsiębiorstwa, bo wycofamy autobusy już najstarsze. To jest dla nas następny krok I modernizacyjny, i technologiczny, ale też taki w podniesieniu jakości oferowanych przez nas usług. I tutaj dziękujemy miastu Szczecinek, że po prostu zdecydowało się na dofinansowanie, na zakup tych autobusów, bo ta komunikacja będzie naprawdę coraz lepsza i będzie bardziej przyjemna i dla naszych mieszkańców będzie możliwy przejazd autobusami dalej darmowy, co spowoduje, że ta ekologia, że ten program elektromobilności faktycznie będzie realizowany i że tak powiem, spełniony niemalże do końca.
Proszę.
Okay.